Witajcie ludzie.
Dzień dobry.
Jak widać, jest to kooperacja. A jest z nami.
MIXEROWICZ!
Witamy szanownego pana.
Mikser.
My się skupimy na tym zacnym intrze. Później zacznę dalej mówić. Chociaż...
My tym gównem chyba będziemy grać.
No niestety.
Bo hostem nie jesteśmy.
<laughs> Lol. Odwirowanie.
Panowie, chwilka.
O, szkoda, że ja nim nie jestem, bo prawdopodobnie to tylko host może być niebieski. A miałem nie gadać. Ale kij z tym, dobra, to ty, tu nie ma żadnych dialogów, w tle muzyczka leci, słyszycie pewnie. No, tak się zapoznają nasze robociki. Będziemy grać w kooperacji. Będzie, znaczy powinno być yy, zajebiście. Woo! To ja poleciałem pewnie.
To baba jest.
No niestety będę grać babsztyłem. Czego tu się nie da facet facetem stawić?
Hello, and again,
Hello.
Bo nie.
welcome to the Aperture Science Computer-Aided Enrichment Center.
Pamiętaj, że GLaDOS mnie kocha.
Today, you will be testing with a partner.
Gówno.
Please wave to your partner.
Hello.
The upcoming tests require you to work together
Pochwalony.
Na wieki wieków.
as a team. To facilitate collaboration, both of you have been equipped with a ping tool.
Coś dziwnie jakoś mi...
Blue, please use
Powiedzmy, że jest dobrze.
To, pe to pewnie internet.
your ping tool to good. Orange, please observe your partner's favorite item.
Czym się F-em? Nie, E.
Good.
Nie.
Tak, F M, F M.
Orange, please use your ping tool to select your
F-ką.
O, tam wybierz.
favorite element from the
Co?
Czekaj, bo
periodic table.
Teraz wybierz ulubiony pierwiastek.
koni... O, czekaj, czekaj. Y y to jest y miedź, to jest cynk, to jest jakiś gal.
Bierz cynk, bierz cynk, bierz cynk, cynk.
Nie.
Ale to jest...
A U to złoto.
Really? Okay.
Ta, a potem was, kurwa, wiesz, powiedzą, że coś źle żeście zrobili i...
Blue, please observe your partner's interesting choice.
I co?
I, i, i będzie, będzie wstyd.
Czekaj, A U to złoto na pewno?
Your ping tool can also be used to indicate to your partner where you would like them to place their portal.
Widzisz, widzisz, już. Chłe.
For the sake of this test, I will pretend to be the partner.
Elo nobie.
Using
Ty nie mamy gdzie.
Nie.
your ping tool, please indicate where you would like me to place your two portals.
Nope.
Ping each location.
Ho, ho, ho.
O!
E.
Blue is first to acquire a portal
Jak niby?
<laughs> Normalnie.
device.
Było słuchać, co ona gada.
Gdzie?
No musisz kliknąć tak, gdzie ona ma stawić portale.
A.
Portale.
<laughs> Ja to widziałem od początku, wiesz.
Orange now has a portal device. Each device can create two self-contained portals.
Ale to nie moja wina, ty ciągle gadałeś.
Please test your device by portaling to that match.
No to trudno. Było mi powiedzieć, żebym nie gadał.
Dobra, <laughs> ale trudne.
Calibrating blue's weight.
A to takie buty.
I.
Wiesz, że pod tabem możesz zobaczyć to, co ja robię.
Wiem!
Serio? Wow.
Nie. A nie.
Dzięki, Zoim.
Wy to już wiecie.
No chodź.
Calibrating oranges with no
Kurde, jakieś...
Coś
Wow.
variances
Pierwszy
opóźnione gówno.
detected.
raz...
Aha, pewnie lagi ma.
Pierwszy raz mnie ktoś nie troluje podczas...
No co?
Your ping tool is invaluable for communicating specific locations to your partner.
Mówię, że po raz pierwszy ktoś mnie nie troluje podczas tego etapu.
Dawaj mnie. A, ja nie mam. <laughs> Dobra.
Kostek.
Ghost gonna be... Tfu.
Kostkę da. Jeb.
Nie dotkło.
Weighted cubes calibrated.
U.
No variances detected. Did you know humans frown on weight variances?
Dobra, ty będziesz miał najtrudniejsze zadanie w grze. Musisz złapać kostkę.
Jakież to?
If you want to upset a human, just say their weight
Co zrobić?
Kostkę łapaj.
variance is above or below the norm.
Haha.
Teraz daj mi.
A bierz.
Dziękować.
Zabierz to ode mnie, bo śmierdzi.
No i ci nie. <laughs> I tak muszę ci to oddać.
No. Co? O.
No idź tędy.
A. A no rzeczywiście.
Bierz to, panie.
<laughs> Ja myślałem, że tu woda.
Czekam, aż mi otworzysz.
A no niestety mam trochę opóźnioną reakcję, ale postaram się to szybko zrobić. Na pędzie pyk! Biegnij. No biegnij. A, czekaj, tam mam gdzieś? Nie, nie mam nigdzie.
No, no co ty żeś zrobił? Panie. A nie, to chyba ja, nie wiem.
I co, mam przejść?
No idź!
No.
No dobra.
Nie, masz... Co to było?
Bo tam jest siatka, musisz przez nią przejść zanim ten. I się nie ruszać, nie wchódź na tą siatkę.
Teraz się nie ruszaj. Dobra.
A, to ja miałem tutaj światę. Nie wiem, dawno przechodziłem ten etap.
Finally.
Klik.
I had almost given up
Uh, biegnijmy.
Widzisz, widzisz, żeś wkurzył już GLaDOS, że tak długo to robiliśmy.
hope of ever testing again. You are the first robots to
O.
Konfetti!
pass calibration.
No jestem, ej.
Stop it.
Piąteczka!
O, piąteczka.
O!
Now let's continue testing.
Tylko że my nie mamy piąteczki. Jakaś taka GLaDOS za spokojna jest.
A nie, już mamy.
Jak mamy?
Chyba.
Ale cię rozbierają. W ogóle taki...
Mamy ten...
Ciebie też.
Taka informacja.
Mamy... Mamy tą piąteczkę?
No macie.
U.
Już dostaliśmy?
Tak. Od razu...
Mamy ją?
<laughs> No.
Tak.
O!
No, to dobrze. Będziemy się nią bawić.
O, o.
Jak małe dzieci.
No to sobie potem, jak będzie wam za dużo has-, hajsu na koncie, to sobie kupcie skiny do postaci. Chociaż i tak to pewnie nie.
O tak, tak, tak. No rzeczywiście jestem taki bogaty.
No.
Jestem taki bogaty.
Ale taka informacja. Ale słyszysz, taka mała informacja. Yy, mojego niebieskiego rozbierają pierwszego od Cuba, co nie?
Ale że nie.
Od Cuba, przepraszam.
No.
Od Kora.
No.
A waszego od y, właśnie części tam obudowy.
I don't know what you
No i co z
Fajnie.
think you are doing, but I don't like it.
tego?
I want you to stop.
No i to taka, taka ciekawostka.
Maybe I shouldn't send you outside of the official testing course yet.
No i teraz to też zostaliście.
O!
You are picking up some bad human traits.
Haha.
And trust me, humans only have one good trait.
Gram sobie w ten... No, w koszykówkę twoim łbem gównianym.
O, właśnie. E. Hmm, macie odblokowane to co ja. No i tak, nie, dokoń- nie skończyłem fabuły.
Uuu.
O!
Ty gruba się więcej kroków zrobiłeś.
<laughs> Bo ja w to więcej grałem. Ale i tak nie ukończyłem całego.
Seriously? Od jedynki.
No sześć poziomów jest, ale ja sądzę, że powinniśmy to szybko zrobić. O ile nikt nikogo nie będzie trollować.
Też tak.
Tylko sześć jest?
W pierwszym rozdziale.
To musimy
Oh my.
Ostatni i tak jest naj...
pamiętać, musimy pamiętać, yy, na którym poziomie jesteśmy, żeby coś, bo film ileś trwa,
Haha.
Raczej to się zapisuje, ale no cóż.
a rozmiar
No, no. To tak, tak.
Rozmiar.
wierzę, tak nie wiem co dupa nie wie.
Rozmiar ma znaczenie, pamiętaj.
Dlaczego tak rżnie?
Znaczy niby miejsca mam dużo, no ale...
Yy, właśnie ja czasami... Ja, mi, ja czasami myślę, że właśnie mi skraszuje zaraz grę. A ty?
Że co zrobi?
Skraszuję.
A
Hello again.
A.
mi się
Wywali.
This testing course was originally created for humans.
tak zdaje, że w każdej chwili może mi wywalić internet.
No, na przykład jak teraz.
No to...
Unlike us,
Ja tam prędzej mam
Oh my god.
humans need teamwork.
właśnie z tym, że mi wywali grę.
No.
W sumie nie wiem. Orange jest taki zły, że mi może wywalić wszystko jednocześnie. Dobra, co my tu mamy? No.
Eee, kto pierwszy?
Ktoś musi.
A, ty, otwórz mi. Ja będę tym, co coś robi.
Co to daje? Co to daje?
Dawaj. Nie, tędy idziemy.
Co się... Co to robiło? A, właśnie. A nie, nie, nie właśnie. Otwórz mi.
No to...
Orange respond by
Macie mi portal stawić.
O, portal
Tu i tu.
collaboration point.
tu.
A, logiczne. <laughs>
Idę ci postawić.
I tu. Nie.
Tu.
No tu na dole.
Tu. Albo obojętnie. Jeszcze zapomniałem wam otworzyć.
Yy, yy.
Ty się czerwonym, ty czerwonym. No czerwonym!
No idźcie już.
A no, dobra. Dobra, dobra.
<laughs> Ja wam...
Coś ty zrobił?
<laughs> Otworzyłem wam, żebyście mogli przejść. Ale wy, musi... wy postawiliście portal.
Właśnie. No kur... Mnie to zaczyna denerwować. Oh my. Dobra, wła. Yeah, ble, ble, brak są.
<laughs> Ale ja idę wam otworzyć, panowie.
No, właśnie.
Idź, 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 idź.
O!
Oh my god.
Palony?
Jaki teleport.
Excellent.
No, tylko że to dopiero wstęp chyba.
Although great science is always the result of collaboration, keep in mind That, like Albert
A czekaj, jakie są jeszcze drwiny?
Jakie są druiny?
Einstein and his cousin Terry, history will only remember one of you.
Ogółem jest... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
O, śmiech.
Osiem powinno być. Ja potrzebuję jeszcze dwóch.
High five.
A, pewnie nie stoję w środku.
Nope.
No, no. <laughs> Co za posrane to jest.
Dziwne, dlaczego ich rozkłada jak na dole mają ten, to w dół ten, takie przetegowanie.
Atlas. Atlas. As.
O, wymiary możemy zbudować.
Widzisz moje?
Ma prawie metr.
Lel. To taki kurdupel biega?
You know, in some human sports, the
No możliwe.
No. Ale my
winner is the one who
Znaczy...
jesteśmy wysocy.
scores the fewest possible points.
Oj.
No bo ty jesteś taki sztywniak, a ja jestem taki grubas.
I just thought you might find that interesting. Most winners do.
No, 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 no. <laughs>
Blue receives five
Tu mamy platformę.
O, coś jest tu chyba ukryte.
science collaboration points.
Ej? Nie, nic nie ma.
Tak, easter eggi są, nie?
No.
Dobra, idź tam. Idź do portala.
No idź do portala.
Panie.
Uff, no to idziemy. I tu mam zrobić, ty masz mi otworzyć.
Hmm.
Trzymaj. Otwórz. Piu. Come over here.
Dziękować.
Biegnij.
No i to był właśnie dopiero początek. Taki przygotowawczy.
Fajnie.
Super.
To jest banalne.
No, no, widać, logiczne, logiczne. <laughs> Eee, to tak.
Dobra. Robicie tak jak ja. Tak jak ja.
No tak jak on!
Tylko że u siebie.
No przecież wiem.
Ależ ty tępy.
<laughs> To po co żeś podchodził do mnie i nie. Panie, to jest czasówka. Wracaj się.
O, no to przecież wiem.
<laughs> Yy, dawaj. Klikłeś już. No i zaliczyło.
Jest.
Udało się, to cudem.
<laughs> Stawiaj.
Very good. You've really come together as a team, thanks to the one of you who appears
Jo.
Patrz, już chyba drugie ukończyliśmy.
to be doing all of the work.
GLaDOS jest z nas dumna.
Jakaś taka spokojna jest.
Tak.
No.
A, bo pewnie nie jesteśmy ludźmi.
Tak. No właśnie potem będzie gadać, jak tego żał, jak to, no będzie gadać po prostu, ach ludzie, że się mogą, oni czują tam ból, coś takiego, a my nie.
No, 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 no.
Że nas mogą poskładać jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz i nie.
No. <laughs> Przecież oni chyba... W ogóle mnie ciekawi, bo te rody... Ro, rody, <laughs> roboty mają...
<laughs> Rody.
These tests are potentially lethal when communication, teamwork, and mutual
Te roboty mają... Czekaj.
Aha.
respect are not employed at all times.
A tamte nie groziły śmiercią, ciekawe.
Naturally, this will pose an interesting challenge for one of you, given the The others' performance so far.
No i stawiaj.
Możesz...
Trzeba przekrzywić.
To krzywuj. No. O, piękno.
Ale
Piękno.
No.
trudne.
No bo to był dopiero taki, wiesz, o co będzie chodzić w tym teście.
<laughs> Lol.
A to jest łatwe.
No, banalnie. To ja tu stanę.
Nie, nie stawaj jeszcze. A nie. A nie, dobra.
No, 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 no.
<laughs> Weź wieżyczki pierdnął, kurde.
What are you doing? You monster. No one of us.
Ty potworze.
I'm kidding. Destroying them is part of the test.
You monster.
They are no more important to you than you are.
You monster.
Zostawiłeś...
Dobra, a teraz... Nie, najpierw wy tu.
A tu? Tu trzeba... No.
I teraz wy.
Klik i tu klik. Dobra.
Wy chyba nie rozróżniacie, który portal jest który.
Nie, rozumiem, ale ty weź... Trochę kostkę trzeba przetegować.
Już...
O, o, pięknie, pięknie.
Już chyba trzeci test z główki.
No.
Widzisz, widzisz jak się policzy?
Ty może dzisiaj się uda przejść cały ten.
It would compromise the test to divulge
Rozdział.
No.
individual scores.
No.
However, I can tell you that at least one of you is doing very, very well.
Czyli to jeszcze chyba fabuły takojakiej nie ma, coś mi się zdaje.
Please continue into the next test chamber.
Znaczy, bo to są takie zapoznanie, co nie?
No, no rozumiem, przecież jak w każdej grze.
Tak. A, to jest gra.
Potem zaczyna się właśnie taka bardziej... Pod koniec tego rozdziału już zaczyna się fabuła.
No, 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 standardowo.
Jo.
Chociaż nie, nie będę wam spoilerować.
Y, niestety pech zrobił tak, że mnie interesował bardzo Portal dwa i obejrzałem fabułę pierwszą i z robotami fabułę.
A, tak, tak.
Także <laughs> niestety wszystko wiem, ale ca- na całe szczęście zapomniałem wszystkie testy.
I don't know what you think you are doing, but I don't like it. I want you to stop.
Przyznałeś się.
Ale do czego?
Do tego, że jesteś dziewicą.
The two of you have forged an excellent partnership, with one of you handling the cerebral
O, już można ten.
O, jak ja lubię ten test, wiesz?
challenges, and the other ready to ponderously walk into
Ty idziesz tam.
O, ja nie cierpię.
action should the test
<laughs>
Ty idź do środka.
suddenly become a shooting contest.
Idź do środka.
O Boże!
O, fajnie. Y
Ja ci tutaj zrobię portal, proszę, wchodź do środka.
A. Y dziękuję, dziękuję.
Proszę. Yy, nie, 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 nie ruszaj się, muszę ogarnąć, dobra. Ten idzie w dół, a zresztą są strzałki. Dobra.
No, gdzie?
Wskakuj.
Tu?
Idź tam.
Puk.
Dobra, stój. Przechodź.
Okej.
Masz dojść tam. Tylko nie, nie na windę.
Okej. No.
Yy, nie, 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 nie. Zostaw sobie tutaj portal. Kurwa. Zostaw sobie gdzieś tutaj portal, jak możesz.
O!
Dostrzelę, dostrzelę spokojnie, dobra. I co?
Yy, nie ruszaj się. Muszę ogarnąć co i jak. Dobra. Idźcie tu.
Już.
A to co tam jest?
Czekaj.
Chodź tu.
U.
Skocz, skocz. Dobra, nic nie ma.
Yy, tu, no, już jestem.
O!
Mam. No.
W dół.
Dobra, teraz ostrożnie, żebym was nie rozwalił. Cofaj się.
Prawej.
O, weź Cuba, weź Kuba, Cuba. O, dobra, nieważne. <laughs>
Yy, obniż. Jeszcze raz stań na tam. Dobra, dawaj. Dawaj.
No i to jeszcze tutaj będzie. Stój.
No.
O. No i to.
Podziękował. I teraz jak tu wrócić?
Czekaj, zobacz, co jest na dole. Zobacz.
Zaskakuj, już jest, już jest.
Zobacz, co jest na dole, kur.
O.
Ziemia.
Yippee! I mamy kostkę Rubika. Sobie teraz do laserka.
Tak.
Laserku. I górę. Tam, o tam, o. Pięknie.
While it may appear that I am only tracking your accomplishments using science collaboration points, the
Ciekawe, jakbyś zginął, to GLaDOS by, by mi przydzielała punkty.
Ta?
Właśnie.
truth is every aspect of your performance will be reflected in your final score.
Jakbyś zginął, to właśnie GLaDOS przydzielałaby mi punkty.
A co te punkty dają?
For instance, Blue, you just lost two opportunity advisement points.
Dobrze.
Co? Jakie dwa punkty informacji o tym?
Straciłeś?
Straciłeś jakieś dwa punkty, ha. A my mamy punkty.
Cicho. Cicho siedź.
Pedał body. Lol.
<laughs> Pedał body.
Ech.
Dobre.
Peabody, Peabody i Atlas chyba był taki film.
Nie, pedał body i anals. Anal. Las. Analas.
Idź. Idź z tym, idź z tym. Patrz na Apelszusa, więc.
To reiterate,
Nasze pomysły.
Nie.
this is not a
Który to test? E?
Apelszusa jest czy Apelszusa?
competition.
Piąty.
Piąty, przedostatni.
Still, if it were, Blue would be winning.
No widzisz?
Dobra, idź, nie blokuj jeszcze te lagi.
It's not, though.
O, żeż ty, ale mnie to denerwuje.
No coś ty... A.
Klik.
Blue receives five
Weź tam, o.
Okej.
science collaboration points.
Ja tu
O, b, b. <laughs>
zdążę. Dawaj. A gdzie to leci?
Okay.
A.
Idź. Albo stój.
Uuu. Biegnę.
Skakuj.
Dawaj windę. E.
Musicie portale sobie postawić. No i skakuj.
Już.
Yy, jeszcze nie. Bo potem będę musiał wam to podnosić.
To musi w górę lecieć.
Bo to opada.
Bardzo wysoko musi być.
Dawaj, dawaj. Nie przestawaj.
Już wstaję.
Już troszkę.
Spokojnie, nie zgniecie. Dobra, gotowi?
No.
Będzie teraz.
To od ciebie zależy, zależy refleks, czy się uda, czy nie.
Chyba jak to czyrknę, to się rozwalam, co nie?
Skoczyli. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dałem.
No przeskocz.
Yes!
No i mi portala robi to.
Portolul.
Klik. I gdzie ty tam masz?
Portal. Podnieście mi to. Ten czerwony wyżej.
Aha.
Proszę bardzo.
A biegnij se.
Dziękuję.
Kurde, ale mnie te lagi denerwuje. O my.
No.
Ale to oczy boli.
Ale nie szkodzi, le ale...
As an impartial collaboration facilitator, it would be unfair of me to name my favorite
Kurde, no lepiej nie będzie.
Znaczy, później będzie lepiej.
member of your team. However, it's perfectly fair to hint at it in
Chyba.
O.
a way that my least favorite member probably isn't smart enough to understand.
Aha.
Rhymes with glue. Orange, you are doing very well.
Co?
No.
Pomarańczowy idzie ci bardzo dobrze. To ona jednak ciebie lubi.
O, czy no.
Fuck.
Aha, i co, i co?
Fuck you, niebieski.
W dupkę mnie pocałuj. Hi, hi.
Mm, cicho siedź to.
Kto tutaj jest profesjonalistą?
Czekaj, yy...
Ja.
Coś miałem powiedzieć i chyba zapomniałem.
<laughs>
Dobra, to będzie jeden z fabularnych poziomów. Nie, nie fabularnych, nie wiem.
Sometimes testing has to occur outside the confines of the lab.
U, u, ło.
This next test is
Oh my gosh.
Że mój komputer to wytrzymał.
so outside the box, I can't, I mean, won't even tell you what you were looking for.
A co tam jest? A do gówno mi, dobra.
You will know it when you find it.
Standardowo lagi muszą być. Zaraz będzie przemieszczanie. Dziu, dziu, dziu.
O, ale płynniej chodzi, bo to jest zamknięte pomieszczenie.
Ale to nie o to chodzi.
Zamknięte pomieszczenie.
No wiem, że...
Tylko...
Sądzę, że to jest otwarte pomieszczenie.
No, no. I tak trochę gówniano cię słychać, <laughs> niestety.
Yy, bo nie będę krzyczał.
Aha.
Łe.
Yy, aha, dobra, okej. Żeranimo.
O, co to jest? A, płytkę trzeba.
Chodźcie tu. Nie, nie klikajcie jeszcze.
Któro?
No to przełącz.
O.
Ale nie teraz. Musimy jednocześnie.
No dawaj. Odliczaj.
No odliczaj.
No. Ale, ale ja już odliczałem.
<laughs>
Jest?
Jest.
Nie.
No i...
Nie.
E, lagi mam, co nie?
Jeszcze.
Wiesz.
Y.
Jeszcze raz, dawaj, kliknij. Kliknij.
O, dobra.
Dobra. <laughs> Po prostu. What? Ma, a, mamy portal strzelić, never mind.
To chyba trzeba...
Dobra, klikaj. Miałeś kliknąć.
No chama.
No.
Dawaj. Kliknij. Trzy, dwa, jeden. O, <laughs> otworzyły się, ale... Trzy, dwa, jeden.
Dawaj. <laughs>
O, poszedł. Dobra. Stawiaj portal.
Jest.
Jupi. Kajej. Hmm, co my tu...
Daj mi płytkę włożyć.
Chodźcie. No, chcę wam dać, chodźcie. Gdzie wy jesteście? Chodź.
Bierę.
Patrz, co się co będzie, patrz co będzie, patrz co będzie.
Ale duża płyta.
Congratulations.
O.
You managed to complete this absolutely meaningless test.
O. O, o.
A, to ten.
No, ciekawe, co było to GLaDOS.
Oh, I almost forgot. When you go outside the testing process, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you, and then carefully
Ale mnie to... Ach, te lagi, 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 lagi.
Super.
reassemble. Luckily,
W końcu roboty.
A ja nie mam lagów.
you don't feel pain.
Lol.
At any rate, you don't have a way to...
Ale to
I
A
wczytało ten?
consider that a failing, by the
ja lagów.
O,
way.
Co?
fajnie.
A to wczytało...
No i koniec rozdziału.
To jej wczytało ten... Yy, fragment tego. Jej obiektu. Czy co?
Coś tam namierza. Nie wiem, ona coś planuje.
Kurde, trochę lagi mam małe. Bo, no wiecie, jak ktoś to ogląda już do końca, bo to już chyba końcówka jest, to yy, niech wie, że...
A ja nie.
Yy, że... Że tego tamtego, no. Że mam jakieś małe
Back again?
O, o, to już,
problemy na razie z internetem dzisiaj,
Maybe you
już.
no.
can just stay and live here in the hub.
Jej! Skończyliśmy. Pięknie.
I że musi te kroki liczyć.
E, what the fuck?
Ej.
Cze czego? Co to ma być? Oto.
Co?
Widzisz to? Czego ja tu nie mam jednego kafelka?
Nie wiem.
What the fuck?
O co tu chodzi?
Nie wiem. Nie wiem. Na...
Ale możemy dalej przejść?
Możemy. Tam jest.
Ty masz zaliczone niektóre.
Ja mam już trzeci naliczony. A nie, czwarty nawet, ale czwartego nie.
No.
<laughs> Czwartego nie.
Chyba.
Lol. Dobra, y... No to z tego to miejsca ludzi się będę z wami żegnał, więc subskrybujcie, łapkujcie w górę, dobry komentarz i zachęcam was do oglądania moich innych filmików z gry, gier, tam cześć, się z wami żegnam.
No, za wami.
A, y, cześć.
Bye bye.
No, nara.